Siemanko, z tej strony Korni, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj robimy bez wychodzenia z bazy challenge, dokładnie. Dużo osób pisało mi, wej Korni, coś takiego zrób, bo na kanale jeszcze czegoś takiego nie było. Więc proszę, macie bez wychodzenia z bazy challenge. Dzisiaj właśnie w tym momencie się tutaj dzieje. I pamiętajcie o subskrypcji dokładnie, bo 70% osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje kanałów, więc słuchaj, albo teraz dajesz suba, albo teraz dajesz suba, albo wbijam o 3 w nocy do ciebie na chatę i to się nie skończy dobrze, uwierz. Więc teraz szybko strzelaj suba i ogółem łapkę też, byłoby mega spoko. Dobra. Więc myślę, że każdy wie, na czym polega ten bardzo trudny challenge. Po prostu przez całą arenkę nie wychodzimy ze swojej pięknej bazy. Dokładnie. I to nie będzie coś takiego, że jak u Abry, że o tu dam tu wyjątek, że tylko tu będę mógł sobie pójść. Nie, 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 moi drodzy. Na tej właśnie areneczce w 100% będziemy w bazie. Dokładnie. Ewentualnie możemy jakoś tutaj powiększać, coś takiego, ale no też bez przesady, żeby to nie było jakieś, nie wiem, 15 kratek od bazy. Ja zbuduję jednokratkowy most i będzie, o to jeszcze jestem na wyspie. Nie, nie, moi drodzy, czegoś takiego nie będzie. Więc tak, tamten kolega nic nie robi, albo jest awkiem, chyba jest awkiem, ale na razie nikt do mnie nie idzie i jest mega spoko. I piszcie też, jakie jeszcze inne challenge mam tutaj, jakie jeszcze inne challenge mam wykonywać, bo no daję ci nawet spoko te challenge, chociaż no taki niedosyt troszkę mam, więc tutaj się wysilcie, jakieś takie najlepsze będą tutaj z serduszkiem, dokładnie. Okej, więc zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 teamów. Ciekawe, no ten red to był awkiem ewidentnie, bo go chyba wywaliło. I jakby co ja mam robić? Pomysły mi się już skończyły. No więc, no nie wiem, jak będzie coś ciekawego, to się widzimy. Dokładnie, green już nie ma łóżka, już w ogóle greena nie ma. No dobra, więc zobaczymy. Boję się, nie, szary ma na mnie wywalone, więc spoko. Gdyby areneczka krótko trwała, to w sumie byśmy mogli sobie nawet zagrać dwie. Zobaczymy jeszcze. Ale no dobra, więc na razie czekamy sobie. Okej, Aqua już poszedł do Yellow, więc jakby... A więc jakby, no nie wiem, co ja mam robić. Może sobie w sumie z szkłem buduję, no nie wiem, coś porobimy. Okej, mamy już pierwszego kolegę, który idzie do nas. Dokładnie, on nie ma łóżka, więc gdyby się go zabiło, byłoby mega spoko. Coś nie pykło. No, coś nie pykło.
Coś się pykło. Dobra, pierwsza ręka, no nie, że nie wyszła, ale mogło być lepiej, dokładnie. Jesteśmy na mapie troszeczkę specyficznej, co jest mega spoko, bo chyba... A nie, czekaj, nie, to jest normalna mapa, dobra. Nie, bo myślałam, że to są diaksy, tam jest przeciwnik i wiecie, tak troszkę inaczej i bardziej takie mapy siadają. Ale no niestety zwykła mapa, na której Korni może przegrać. No. Więc jakby, no nie wiem, obudujemy sobie łóżko, tak typowo trochę. Co ten gościu robi? Też obudowuje łóżko, no to spoko, tylko on trochę lepiej ode mnie, więc musimy go nadrobić troszeczkę. I co? No zobaczymy, jak to się potoczy. Gość się buduje endstone'em. Ale tak też może być. Tak też może być. Albo po prostu tam mu zostały jakieś resztki i tak to... Okej, będzie grany speed bridging, zakładam, więc bog. Dobra, mała poprawka, gościu nie umie speed bridgingu, ale <laughs> będzie... Właśnie, czemu się buduje speed... Co? Czemu? Elo. Spadnij. No dobra. On się w ogóle buduje endstone'em. Nie wiem czemu. Może ma bez wełny challenge. No, ciekawe, ciekawe. Ale no... Podejrzewam, że ma jakiś challenge, bo tak po prostu by chyba tak sobie nie grał. Chociaż, kto wie. Haha, dobra. <laughs> Pierwszy kill, moi drodzy, pierwszy kill. Troszkę nietypowo, ale to się zalicza. Dokładnie, no niestety gościu, nie wiem, o co mu chodzi. Co chwilę po prostu buduje te 12 bloków i idzie znowu kupić endstone, więc kurde, nie wkurzaj mnie, bo jak cię sfireballuję, to cię sfireballuję. No, będzie sobie źle. Na serio, gościu. Jakby, dobra, mam już 2 kile, zrobię licznik killi, więc jak przynajmniej mi się będzie chciało, to zrobię, ale powinno mi się chcieć. Jak nie będzie, to hejtujcie mnie w komentarzach. Ale co jest? Gościu już drugi raz dało się nabrać. Dobra, zobaczymy, czy za trzecim razem też.
Nie, no gościu, co jaja robisz? No nie, typ, kurde. Naprawdę, Hypixel. Kurde, gościu, nie wkurzaj mnie. Dobra, gościu mnie wkurzył. Jakby... Co jest? Really? Dobra, licznik killi, chyba już trzeci kill, więc... Pog. Ja mam pytanie, o co temu gościowi chodzi? Co jest? Typ! Kurde! Dobra, kolejny kill. Ale... Nie, gość jest jakiś dziwny. Co jest? Dobra, kolejny kill. Ale na serio, gość jest dziwny, fest. Jakby nie mógł po prostu normalnie mi rozwalić łóżka czy coś. Nie wiem. 2 IQ player. Ej, naprawdę, gość jest jakiś dziwny. W sensie, on w ogóle mi nie rozwalał łóżka, nawet się nie stara, tylko po prostu zlatuje tu sobie ze 16 HP i próbuje mnie zabić. Nie wiem, ile już mam killów, macie licznik, więc jakby jak będzie coś ciekawszego, to się do was odezwę i jakby to jakby tyle. Aha, okej. Dobra, więc sprawa ma się tak, że narobiłam chyba na gościu jakieś 20 killi. Plus minus, macie licznik, więc wiecie. I gościu po prostu sobie wyszedł. Tak o, powiedział, nie, nie wygram z nią. Ale naprawdę, przyszedł do mnie już, nie wiem, z jakieś... Naprawdę, ja już sama <laughs> nie wiem ile. I po prostu sobie wyszedł. No, więc no troszkę zabawy miałam. Aha, no dobra. Łóżko mi się automatycznie zniszczyło. Mamy szarego, może on się trochę z nami pobawi, bo tam Aqua się bawi z Greenem i ogółem no nuda, bo nie ma co robić, aż golema sobie postawiłam. Napiszcie, jak on się ma nazywać, dokładnie. Ja cię nazwę Pimpuś. No, napiszcie, jak ma się nazywać, to go nazwijmy, no.
Dobra. Czekaj, co? Czekaj. Nie, bo ogólnie, moi drodzy, jest taka sytuacja, że ja tutaj, nie wiem, czekałam sobie, <laughs> nie wiem, z jakieś 20 minut, czy tam 15, gadałam sobie troszkę z typkiem i wparował do mnie w diaksowych rzeczach. I on zginął. Co? Okej, moi drodzy, czyli wygraliśmy areneczkę i na dodatek wygraliśmy arenkę i też spełniliśmy challenge, bo nie wychodziłam z bazy. Oczywiście jak tam gdzieś tam weszłam na most, to się to oczywiście nie liczyło, no bo jednak jak nie wychodziłam, bo za obrys bazy to też z niej nie wychodziłam. Więc moi drodzy, challenge mamy zaliczony, dokładnie. Więc jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję. Napiszcie w komentarzu hashtag, no nie wiem, hashtag coin. Dokładnie, czy tam, nie wiem, hashtag lemur, cokolwiek. I widzimy się w kolejnym filmie. Dokładnie piszcie, jakie jeszcze inne challenge. Pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górę i widzimy się na live, czy tam na odcinku zobaczę. Ok, więc trzymajcie się, na razie, no i pa pa!